Siemano, z tej strony Alek. Dziś nagrywam odcinek z... z... Goal Kick Simulator. Zostawcie lajka i subskrypcję. To jest mój pierwszy odcinek na tym kanale. W ogóle na YouTubie tak naprawdę. No i jakby ktoś nie czytał opisu, a pewnie jest dużo takich osób, to będę nagrywać piłkę nożną w prawdziwym życiu, ale nie za dużo. I Robloxa będę przeważnie nagrywać, jeszcze trochę FIFA dwadzieścia dwa. Mm. Dobra, to przejdźmy tak do grania. Dobra. I możecie napisać, na której krainie jesteście w tej grze, jeśli w ogóle gracie w tą grę. Tutaj sobie ich postawimy, żeby strzelali. Możecie też pisać, yy, jakie, jakie gry dla was nagrywać, bo nie wiem, jakie lubicie. Trzy doleci. Dobra, muszę bliżej. Dobra. Jeszcze bliżej. W ogóle nie wiem, jak wydropiłem, po prostu otworzyłem cztery skrzynki tylko i mi wydropło. Dobra, ale to jest nie o tym. Strzelamy. Ja słupek. Na chwilę sobie zupgrade'uję. Ja sobie jeszcze tych usunę, tych słabych. Nie, no to trzeba na pewno usunąć. <laughs> Kujemy. Dobra. Wszystkich tu sobie usuwamy prawie, tych słabszych. Nie są potrzebni. Dobra. Czysto.
I jak <laughs> blisko. Dobra, pięć tysięcy gemów. Yy, zupgrade'ujemy sobie coś. Mm. Dobra, niech będzie siła i speed. Dobra. No to muszę teraz stąd. I możecie też napisać, czy chcecie więcej z tego trybu filmików. Czy doleci? Doleci chyba. No doleciało. Hmm. Na razie na chillu sobie gramy, ale nie będę tylko nagrywał na chillu wszystkich odcinków. No fajnie się nagrywa. Jak to nie trafiło? Nie rozumiem. Jak chcecie, to możecie mnie dodawać, ja was przyjmę, nie? Napiszcie w komentarzu. Tak dużo komentarzy. Mówię. Dobra, przestaję z tymi komentarzami. Może tak cztery lajki albo pięć lajków. Nowy film. Dobra, na cztery. Z Robloxa, nie? Może chcecie z FIFA. I w ogóle mogę pokazać, w jakie gry będę nagrywać. Nie pamiętam nazw. Pet Simulator na pewno. X. Może Replay Tycoon. Może to, ale raczej nie. To też raczej nie. Może Citizens. Fajnie by było. Luxburga na pewno. To nie. To też mo... No tak, to nagram. To nagram. To nagram. Z tego nagram. Może z tego, z tego. Hmm. Dobra, nie będę za bardzo spoilerował. Po prostu lecimy.
Za mocno? Nie. Dostałem za to, nie? Dobra, nie doleci. No dużo hajsu jest. Już mam. A ile następna? dwieście pięćdziesiąt milionów, ale zupgrade'uję chyba sobie jednak. Dobra, tyle, tyle wystarczy. Hmm. Na to zbierać? Czy na to? Na to. A ile w ogóle trzeba? Dwa biliony. To w tym odcinku tego nie zdobędę. Dobra, no to sobie kupujemy. Coś. Mogę stąd strzelić przynajmniej? Dobra, mogę. Kupię. A stąd mogę? Dobra, to sobie ulepszę. Hmm. To nie wiedziałem, co wybrać, ale już wybrałem. Y już mam pliki z tego, z tej skrzynki. No to, no to z tamtej dopiero będę. Ech, no. Może teraz trafię. W ogóle sorry, jeśli za cicho mówię, bo to jest możliwe. Aha, zbagowało się. Dobra. Bramka.
Yy, dobra, to się spotykamy, jak uzbieram te dwieście pięćdziesiąt milionów. Dobra, już jestem. Dobra. Już jestem, dobra. Co? Za mocno? Rozumiem, dobra. <clears throat> Już nazbierałem na tą nową mapę dwieście pięćdziesiąt milionów. Więc stać następną od razu. Znaczy, na tą, nie następną. Mm. Zupgrade'ować sobie idziemy i no trochę drogo. Mm, już jestem. Mm. <clears throat> Co w ogóle mam w indeksie? Mm. Ale ten indeks jest do niczego. Nie no, chyba zbieram na to. O ja. Co ja nacisnąłem? Jak nacisnąłem? Mm. Dobra, otworzę. Ja chcę tylko tego Golden Mana. Czwarty. Jest. No dobra, jeszcze otworzę. Mm. Pierwszy. Ach. Ostatni. Trzeci. Jeden dobry drop. Dwa słabe. To jeszcze jeden. Mm. <clears throat> No to nie jest najgorsze, ale mi to się nie przyda.
Mm. Tego zdejmujemy, zabieramy piłkę, no sprzedajemy. Tego. Tą piłkę. <clears throat> Stąd. Umiesz? No to dobrze. Tych nie odblokowuję, po co? Tego chyba tutaj postawimy. Już. A pięćset osiemdziesiąt siedem mocy. Czy nie wiem, czy to jest jakaś moc, czy co. Chyba doleciało, no. <clears throat> Ten stąd. Dobra. No to chyba za chwilę kończymy, nie? Tylko jeszcze trochę sobie postrzelam. Nie doleci. <clears throat> Chyba nagram drugi odcinek z tego. Tylko trochę nuda. Przez sto procent. Chodźcie tutaj. Dobra. Yy, kończę od... Dobra, jeszcze sobie odbiorę. No jest koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że zostawiliście, zostawiliście lajka i subskrypcję na tym kanale. Ja się żegnam z wami. Pa.